Witam w kolejnym odcinku z bananowców Musa Velutina, najszybciej kwitnącego bananowca, już po około roku dwóch. Jak widzicie, mój bananowiec wypuszcza nowe, no tworzy nowe sadzonki, odrosty. To jak widzicie mały, ale jeszcze to nie jest jedyny, gdyż w tym samym czasie wytwarza dwa inne, jak widzicie tutaj i tutaj. To jest główny bananowiec, a wcześniej ten był główny, ale coś mi się z nim stało, więc odrósł ten. Bardzo szybko rósł. A teraz właśnie jak widzicie z tej głównej bulwy odrasta jeden nowy Musa Velutina oraz jak tutaj się przyjrzycie, nie wiem czy już widać, ale no nie widać aż tak, ale jak widzicie to takie białe, to to jest drugi Musa Velutina. Czyli w sumie oprócz głównego bananowca są raz, dwa, trzy, no w sumie cztery odrosty. Tak więc może wkrótce będzie odcinek z rozłączenia ich od rośliny matecznej i dania ich do nowych doniczek, ale jeszcze są za małe, więc na razie poczekamy. Więc dziękuję za uwagę i do usłyszenia.